Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Dzisiaj odcinek językowy, czyli H hiszpański. Zapraszam! Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to sto procent online, robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę H O P, hiszpańskie obyczaje, proces, według której uczę języka hiszpańskiego. Dzisiaj odcinek na temat kolorów. Rozpoczniemy sobie takim odcinkiem i będziemy starali się dojść do momentu, aż nauczymy się zrobić zakupy w sklepie z ubraniami. Dlatego też kolory myślę, że będą potrzebne i przydadzą się pewnie też w innych momentach Twojego życia, właśnie do tego, żeby poprosić o inny kolor albo też inny rozmiar, ale to w późniejszych odcinkach. Bierzemy się za kolory. I pierwsze pytanie, które od razu nasuwa się, myślę, każdemu z nas na temat kolorów, to jest: jaki jest Twój ulubiony kolor? ¿Cuál es tu color favorito? To jest pytanie, które myślę, że jesteś w stanie odtworzyć sobie, jeśli słuchałeś od początku mojego podcastu, to znasz pytanie numer telefonu, to równie dobrze wiesz, jak stworzyć pytanie o kolor, to znaczy o Twój ulubiony kolor, bo cuál es significa jaki jest. Wystarczy, że wstawisz tam rzeczownik ¿Cuál es tu número de teléfono? ¿Cuál es tu color favorito? I mamy gotowe pytanie. Ale jak na to pytanie odpowiedzieć? No i będzie tam mała zagwozdka, bo odpowiedź będzie mi color favorito es el i dopiero wtedy wstawimy kolor. Czyli mi color favorito es el rojo, mi color favorito es el azul. El jako el color. Nie dorzucamy już kolejny raz tego słowa color, ale powiemy mi color favorito es el azul, el verde. No to co? Przydałoby się zrobić kolory. Moje pytanie, jeśli notujesz sobie jakieś rzeczy, no i oczywiście jeśli pobrałeś, pobrałaś kartę pracy do tego podcastu, to już wiesz, jak to wygląda. Natomiast jeśli jeszcze nie pobrałeś, to pytanie do ciebie. Jeśli notujesz sobie wszelkiego rodzaju rzeczy, prowadzisz jakiś zeszyt, czy to elektroniczny, czy papierowy, jeśli czasami są takie słówka, z którymi, no właśnie, czasami ciężko po prostu znaleźć jakieś skojarzenie, oczywiście najlepiej robić to będzie z jakimś kolejnym słówkiem i z jakimś zdaniem, czyli będziemy dążyć do tego, żeby to zrobić z ubraniami, ale dzisiaj poznamy sobie tylko kolory, to jak zrobić sobie najlepiej notatki? No, dzieciaki uczą się fantastycznie poprzez piosenki, poprzez jakieś gry, jeśli chodzi o kolory. Ty też to możesz zrobić. Wystarczy wejść na YouTube'a, wpisać Super Simple Songs, Los Colores i wyskoczy ci pełno piosenek na ten temat. Natomiast co zrobić, żeby sobie gdzieś tam zrobić jakąś notatkę graficzną? I tutaj odsyłam Cię z powrotem do odcinków na temat, jak uczyć się słówek. W opisie tego podcastu zostawię Ci je, będziesz mógł sobie, będziesz mogła sobie kliknąć dany odcinek i posłuchać jeszcze raz, jak uczyć się słówek.
Oczywiście najlepiej uczyć się słówek w kontekście, najlepiej uczyć się całymi zdaniami, ale no właśnie, kolory. No przecież mamy kolor i mamy nazwę. No właśnie, stąd też namawiam Cię, spróbuj po prostu wziąć kolorowe flamastry lub kolorowe kredki, pisaki, cokolwiek, lub kolorowy rysik w Twoim wirtualnym zeszycie i po prostu narysuj żółtą plamę i podpisz ją amarillo, amarilla. Narysuj białą plamę, czy po prostu zrób obramówkę tak, żeby było wiadomo, że chodzi o biały kolor i napisz blanco, blanca. To samo zrób z kolorem czarnym, negro, negra. I to samo zrób z kolorem czerwony, rojo, roja. Druga część kolorów już nie będzie miała podwójnej końcówki, to znaczy nie będziemy jej zmieniać według męskiego i żeńskiego rzeczownika, tylko będzie na przykład niebieski, azul, zielony, verde, brązowy, marrón, różowy, rosa, szary, gris, pomarańczowy, naranja. Naranjo to nie kolor, to drzewo, na którym rosną pomarańcze, natomiast naranja to kolor, który ma tylko jedną końcówkę z końcówką A. Ale o tym powiemy sobie w kolejnych odcinkach. Natomiast jak zawsze zrobimy sobie sparring, więc powiem najpierw kolor po polsku, następnie dam Ci czas, żebyś stworzył, stworzyła to słówko po hiszpańsku i powtórzę je dwa razy. Preparado? Preparada? Empezamos! Różowy. Rosa. Rosa. Niebieski. Azul. Azul. Biały. Blanco. Blanco. Żółty.
Amarillo. Amarillo. Czarny. Negro. Negro. Zielony. Verde. Verde. Brązowy. Marrón. Marrón. Czerwony. Rojo. Rojo. Pomarańczowy. Naranja. Naranja. Szary. Gris. Gris. Mam nadzieję, że udało Ci się tworzyć te kolory razem ze mną. Jeśli nie wiesz dobrze, co zrobić z tym podcastem, przewiń go po prostu i ćwicz razem ze mną jeszcze raz. A my słyszymy się już w następnym odcinku. Będzie trochę ubrań, także szykuj się, działamy. Muchísimas gracias. Hasta luego.